Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na vloga z wyjazdu. Szymon jeszcze jest tam w piżamce
Siemka.
i pracuje.
Nie, jestem ubrany.
Ponieważ wpadliśmy na pomysł bardzo spontanicznego wyjazdu gdzieś w góry, więc ten odcinek będzie właśnie vlogiem z tego wyjazdu. Wyjeżdżamy w czwartek, wrócimy w poniedziałek rano, więc dzisiejszy i jutrzejszy dzień spędzimy pracując w górach. Najgorsza rzecz przy każdym wyjeździe, czyli pakowanie.
Już to gdzieś słyszałem. A, miesiąc temu, jak jechaliśmy do Czarnej Góry.
No, Hani, bo to jest najgorsza część wyjazdu. Pakowanie. Ty jeszcze się nawet nie spakowałeś. Porozrzucałeś ciuchy na łóżko.
Wsadzenie ich do torby to jest najłatwiejsza sprawa. Najtrudniej to tylko wybrać rzeczy, które mają pojechać. Potem wystarczy je upchać w torbie.
Szymona rzeczy na wyjazd versus moje. <laughs> Dobra, tak naprawdę to jeszcze jest żarcie. A tam jest sprzęt sportowy, więc część z tego jest moja jeszcze.
Żarełko, sprzęcik, tak naprawdę gra jest wspólna, picie jest dla nas, więc tak naprawdę tylko torebka.
I plecak. Wyjechaliśmy o 14:30. Najgorszy wynik. No dobra, ale to jest...
Nie, myślę, że to jest najlepszy, dlatego że wczoraj ja powiedziałem, że pracuję normalnie do 14 i potem jedziemy. No i mniej więcej pracowałem normalnie. Mam nadzieję, że mój klient tego nie ogląda.
A nie, ja jeszcze za 3 godziny 30 minut będziemy, czyli o 18, nie?
Tak?
A ja o 17 jeszcze muszę się na Teamsach połączyć.
No tak, ale to jest
Na moją prackę.
tak, pracka, na której nie musisz dużo wkładu wnosić, więc wystarczy obecność na komórce.
Mam nadzieję.
No pogoda za oknem, jak widać, nie nastraja do ogólnie wypadów w góry jakichkolwiek.
Zobaczymy. No. Ale pokazuje, że w górach jest ładnie. Za 50 minut mamy być na miejscu, a ja za 8 mam się połączyć na Teamsie, a laptop mam w walizce w bagażniku, a telefon nie ma zasięgu, więc będzie interesująco.
Dojechaliśmy do hotelu Green Mountain. W VIP sobie podjedziemy pod samo wejście. Tam jest start dla niepełnosprawnych, więc...
Wzięliśmy wózek na nasze torby. Chodzimy.
Po drodze musieliśmy 100 metrów korytarza pokonać i 4 drzwi. Udało się. Idziemy do pokoju, zobaczymy, co nas tu czeka.
Pierwsze spojrzenie na pokój.
Nice. Przestronnie. Przestronnie niż ostatnio, mamy kanapę nawet.
Mamy balkon. Ja jestem ciekawa, od której strony.
Może będzie widać samochód.
Nic nie widać.
Nagram dla was room tour hotelowego pokoju. Drzwi i tutaj mamy szafy. Dalej jest lustro. Długie biurko z telewizorem. Łóżko, na którym leży Szymon. Kanapa, a tu jest łazienka. W łazience mamy prysznic i dość malutka łazienka. Ale jest okej. A w międzyczasie przyszło do nas catering. Przyszedł do nas obiad, kolacja przyszła. I co my tutaj mamy? Zupka, ziemniaczki, deserek dostaliśmy jeszcze, a tu jest surówka. Ponieważ no teraz w hotelach wszystko działa tak, że do pokoju przynoszą. No to zasiadamy. A dzisiaj zamierzamy jeszcze iść na basen,
No na pewno na basen.
do sauny
Może na dwór może już nie wyjdziemy, bo wieje okrutnie.
i pada deszcz.
No wygląda, jakby drzewa się miały przewrócić.
<laughs>
Ale jutro po południu ma być ładna pogoda, więc na pewno wykorzystamy dobrze ten czas.
No, a teraz możemy sobie zjeść.
I tym razem wyglądamy bardziej profesjonalnie, bo mamy prawdziwe hotelowe szlafroki, mamy swoje klapki na nogi, więc możemy iść na basen.
Godzinę przed zamknięciem.
Jest dopiero pierwszy dzień, a my już zaliczamy basen. To dobre tempo.
No, biorąc pod uwagę to, że ostatnio zaliczyliśmy basen w ostatnim dniu.
Tuż przed wyjazdem, w zasadzie tylko po to, żeby go zaliczyć.
No. Hani, jak ci się podobają baseny w tym hotelu?
Mega fajnie, jest basen do pływania. Na oko on ma jakieś 20 metrów długości, więc da się popływać. Oczywiście zapomniałem okularków, mówiłem, że coś ważnego zapomnę.
O, jest kilka basenów.
Poza tym jest basen dziecięcy, jest ciepły basen tutaj do wylegiwania się, jest jacuzzi i mega fajna ściana.
Jeszcze jest ten obok nasz. Sauny.
Taką trzeba zrobić w mieszkaniu.
<laughs> A potem będziemy chodzić nago do sauny?
<laughs> Tak. Nago owinięcie ręcznikami szczelnie.
Wszedłeś nago do sauny?
A nie, kiedyś byłem w saunie w termach maltańskich, a po wyjściu z sauny, gdzie przed wejściem trzeba zostawić ręcznik na wieszaku, okazało się, że ktoś zawinął mój ręcznik. <laughs> Ręce miałem złożone wtedy jak do modlitwy, kiedy szukałem czegoś w zamian.
Więc Hani, mam nadzieję, że nikt mojego ręcznika nie ukradnie.
Nie ukradnie, bo nie będziesz go ściągać. Wejdziemy w ręcznikach do sauny, owinięci nimi szczelnie.
<laughs> Zobaczymy. Tu jest strefa saun. Jest 16+, bo się wchodzi bez ciuszków. Hani, wejdziemy bez ciuszków?
Wejdziemy w ciuszkach i tyle.
No, Hani, jest zakaz. Kulturalnie idziemy z basenu w szlafrokach i klapkach, a nie jak ostatnio Ręcznika. Mamy śniadanko do łóżka. Mamy tutaj jajecznicę, parówki, jakieś leczo. Dalej owocki, jakaś surówka, jakieś keczupy, majonezy. Jakieś podstawowe rzeczy do pieczywa. Tutaj są jakieś takie mleczne bułki. Wybiła godzina 16 i właśnie skończyłam swoją prackę. Szymon jeszcze coś tam tworzy. Natomiast informuję, że na kanale jest nowy odcinek. I właściwie dopiero teraz zaczynamy nasz dzień, bo do 16 pracowaliśmy, a teraz wybierzemy się gdzieś na dwór może. Poszliśmy na spacer, ponieważ za godzinę będzie ciemno, więc stwierdziliśmy, że na stok ewentualnie pójdziemy jutro. Zostawiliśmy karteczkę przed drzwiami, żeby nam obiad, kolację zostawili przed drzwiami.
Tak, to jest ten śmieszny system, w którym musimy przez godzinę być w pokoju, żeby odebrać jedzenie, co nas stwierdziłem, że nas za bardzo ogranicza, więc poszliśmy na spacer.
Najwyżej będziemy głodni.
Najwyżej skończy się na chipsach kolacja.
A nie większość już zjedliśmy.
Tak.
Dzisiaj do pracki.
Teraz idziemy...
Jakbyś nie zauważył, zjedliśmy bekonowe i solone podczas pracki.
Potem, <laughs> no podczas pracy ja nie rejestruję, czego jem.
<laughs> No, więc poszliśmy na Śnieżkę.
Teraz idziemy szlakiem w kierunku Śnieżki. To jest szlak zaczynający się w Karpaczu na ulicy Olimpijskiej w kierunku schroniska nad Łomniczką. Zdaje się, że zielony i czerwony tędy biegnie.
No.
Ale zaliczymy chyba tylko jego dolną część, bo niedługo będzie już ciemno.
Jedziemy autem z powrotem do naszego hotelu, spod Śnieżki właściwie już i zobaczcie, jak to jest ładnie oświetlone. To jak święta, Hani. Czuję, jakby była gwiazdka.
Tak, no, atmosfera jest Bożego Narodzenia.
A tak przedstawia się nasz hotel z bliska. To jest tak ładnie oświetlone. W karteczce z ptasiego mleczka zostawiliśmy informację przed pokojem, że proszę nam pozostawić obiad, kolację pod drzwiami, ponieważ w godzinach dostarczania obiadu nas nie było. I zostawili nam pod drzwiami. I co my tutaj mamy? Mamy ziemniaki, jakieś surówki, tutaj jest chyba ryba, jakieś mięso, tutaj jest jakieś leczo i buraczki. Jest zupa, wszystko wydaje się jeszcze ciepłe. No i jest tutaj jeszcze ciacho. Znów idziemy na basen godzinę przed zamknięciem.
Godzinę po tym nie zaplanowaliśmy.
<laughs> Nawet jeszcze później.
No.
Ponieważ zjedliśmy sobie obiadek i oglądaliśmy grę o Tron, a potem się wylegiwaliśmy.
Po obiedzie mieliśmy takie pełne brzuchy, bo było tak dobre, więc chcieliśmy wszystko skonsumować. No i nie dało się ruszyć z łóżka.
Skonsumować? Kto jeszcze używa takiego słowa?
Ale teraz idziemy na basen. Idziemy najpierw na sauny. Wczoraj bardzo krótko byliśmy na saunach.
No więc dzisiaj może sprawdzimy solankowy basen.
O! Jesteśmy już po śniadanku i Szymon właśnie się szykuje na snowboard.
Warunki nie zachęcają, ale skoro przyjechaliśmy tutaj, to trzeba sprawdzić, co Karpacz ma do zaoferowania w temacie zjazdów. Więc zobaczymy. Wybieram się na wyciąg Winterpol, czy Winterpol, Karpacz.
Ja zostaję w hotelu, ponieważ po moim zabiegu nie jestem w stanie jeszcze jeździć na nartach. Więc będę sobie czytać książkę.
Jestem na wyciągu Karpacz Biały Jar. <laughs> Warunki nie zachwycają. Jak widać, pada deszcz.
Ale towarzystwo zachwyca.
Towarzystwo zachwyca, dokładnie tak słychać. No śnieg jest mokry, śnieg jest wolny. Plusy takie, że nie ma zbyt dużo ludzi, można praktycznie bez kolejki wjechać na wyciąg i zjechać sobie krótką traską 500-metrową, zjeżdża się może z 2 minuty. Mimo wszystko warto było przyjechać, da się jeździć i da się te 2 godzinki wykorzystać dobrze.
Wróciliśmy z basenów i saun, bo byliśmy przed chwilą na basenie i na saunie i w końcu wypróbowaliśmy taki solankowy basen. Trochę mam wrażenie, że za mało soli, ale było okej. <laughs> Przyszedł do nas obiad. Pogoda jest na razie średniawa, bo pada deszcz i wieje wiatr, więc raczej nie będziemy nigdzie wychodzić, ale mogę wam pokazać, co dzisiaj jest na obiad. Mamy oczywiście jakieś ciacha. Dalej mamy też zupę, wygląda jak pomidorowa. I oczywiście jakieś dania, ziemniaki. A dzisiaj są takie chyba pieczone. Tutaj pewnie jest ryba, bo ryba jest cały czas. Jakieś mięso tutaj widzę. A tutaj to wygląda jak... nie wiem co. No ale może być ciekawe, jak takie kluski z sosem w sumie. Jesteśmy już po śniadaniu. Jak widzicie, jest bałagan, więc na to nie patrzcie. Dostaliśmy owocki, jakąś sałatkę. Tu są jeszcze jakieś resztki. To zostawimy na później. Dzisiaj natomiast pójdziemy sobie gdzieś na wycieczkę.
Z hotelu zaczyna się szlak pieszy zielony, jak tu dobrze sprawdzę na mapę, on chyba nawet idzie w kierunku Śnieżki. Zobaczymy, może uda się gdzieś nawet wyjść.
Kościółek w Karpaczu. Świątynia Wang.
Świątynia Wang to jest obowiązkowy punkt każdej wycieczki do Karpacza. Ja tutaj w życiu byłem już przynajmniej 5 razy na różnych etapach życia. W podstawówce, liceum, potem z rodziną.
A tutaj cmentarzyk, ale za to jest ładny widoczek z tyłu.
To jest praktycznie najwyższy punkt Karpacza. Wyżej jest już tylko Park Narodowy, wyjście w góry.
No. Idziemy szlakiem przez takie drzewa. I tutaj jest taki wąziutki szlak.
To jest droga w kierunku schroniska Samotnia.
No. Już idziemy chyba ze 2 godziny. Tak mi się wydaje.
Ale tak naprawdę to godzinę.
No. <laughs> Nie. Doszliśmy do schroniska i jesteśmy otoczeni górami teraz.
Samotnia.
Śnieg się wzmógł, a tam, tu,
To było lodowe podejście i trzeba było na czterech łapach schodzić.
tak, tu jest taki odcinek długi, tam jest sam lód. Tam musieliśmy, masakra.
Pada lekki śnieg, ale na szczęście nie wieje, bo jesteśmy ze wszystkich stron otoczeni górami praktycznie i lasem.
No trochę mocny śnieg pada. Jest obiad, przyszedł do nas przed chwilą. Mamy całkiem drugie danie, wydaje się apetyczne.
No, interesujące.
Szymon mówi, że zupa jest jakaś taka cebulowa, więc chyba sobie zupę podarujemy, ale na deser jak zwykle dostaliśmy ciasta. Jest po 21, a ja jestem głodna.
Restauracja hotelowa jest zamknięta. W dodatku jedyne, co mamy do jedzenia, to owoce.
Jabłko. Jestem głodna!
Owoce nie są w stanie nasycić tego apetytu.
Ponieważ dali nam dzisiaj średni obiad. Ani my dzisiaj bardzo dużo przeszliśmy, bo zrobiliśmy dzisiaj jakieś niecałe 14 tysięcy kroków. Przez to, że szliśmy po prostu tam do góry i potem z powrotem. I bardzo mało zjedliśmy. A jest niedziela i sklepy są zamknięte. I jest mi przykro.
Jest jeszcze stacja benzynowa.
To jedziemy. Jedziemy gdzieś na stację i w ogóle zapadał śnieg i napadał śnieg i w ogóle wszystko przemarzło do auta. Kupiliśmy żarcie, mamy prażynki i czekoladki. W ogóle było, myśleliśmy, że jest zamknięte, bo tylko tam się świeciło światło, ale na szczęście było czynne. Mam nadzieję, że to nam wystarczy. Ostatni dzień, w poniedziałek rano, tak, właściwie ostatnie minuty, ponieważ już się spakowaliśmy i za chwilę będziemy wyjeżdżać.
Ostatnie minuty.
Wróciliśmy już do domu i opowiemy wam historię o tym, jak widzieliśmy lawinę.
Jeżeli śledziliście wiadomości, to widzieliście, że w Białym Jarze zeszła lawina. Całe szczęście, że nikogo tam w tym czasie nie było. Już idąc drogą widzieliśmy, że helikopter nadlatuje.
No i była ta zamknięta ten. No pamiętam, była zamknięty szlak, a ty powiedziałeś, że moglibyśmy tamtędy pójść, a tam była lawina.
Ale była informacja, że jest zagrożenie lawinowe.
No i ty powiedziałeś, teraz to na pewno nie będzie lawiny.
<laughs> No, bo jest taki mały śnieg, bo już wszystko stopiło się. Okazało się, że jednak zeszła ta lawina, na szczęście nas oczywiście tam nie było.
No. Dopiero w sumie po powrocie do hotelu ogarnęliśmy, bo nie wiedzieliśmy w sumie, po co tam helikoptery latają i tak dalej, a one szukały tam.
Potem no, szukali, sprawdzali, czy przypadkiem pod lawiną ktoś nie zaginął. Na szczęście no, nie stało się tam nic złego. Ale to takie interesujące być w takim miejscu, o którym cały kraj mówi akurat tego dnia.
To by było na tyle w tym odcinku. Ten vlog był taki bardzo luźny. W sumie cały pobyt w hotelu też był taki dość luźny, ale mi się podobało.
Mi też.
O. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten vlog wam się spodobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę.
I subskrybujcie.
Subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Wszystkie linki do moich social media będziecie mieć w opisie na dole. To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Pa!